Hejka kochani, ja jestem Nikola, wy jesteście na naszym kanale. Witam was w kolejnym odcinku, dalej jesteśmy w Warszawie. I dzisiaj przyjechaliśmy już właśnie do Warszawy konkretnie, no bo wtedy byliśmy pod Warszawą, w domku na drzewie. I dzisiaj mamy w planie iść do escape roomu. Pewnie za dużo wam tam nie nagram, no bo w escape roomach zazwyczaj nie można nagrać, więc pewnie w ogóle nic nie nagram. A później idziemy do fabryki lizaków i będziemy robić lizaki z Nadzią, no nie?
Mhm.
Tak, to jest plan na dzisiaj, no nie?
Mhm.
I może pójdziemy zjeść do Pizza Boys. Ale zobaczymy jeszcze, no nie? Więc szykuje nam się fajny dzień. Nadzia wciąga pączka, żeby nie być głodnym w Doti Donuts.
Doti Donat.
Pączki, najlepsze to są pączki.
Aha.
I wciąga Nadzia pączka, żeby być najedzonym i żeby dobrze głowa pracowała w escape roomie, no nie?
No.
A, lecimy! Patrzcie, co jakiego Nadzia ma zygzaka na głowie. I uwaga, nasze ulubione. O tak, o tak, o tak, dobrze. I uwaga, widzowie, outfit check. Ja mam check. Ja mam z Zary body, tutaj z takimi wycięciami i spodenki, które miałam też nad morzem, dalej nie wiem skąd są. A Nadzia?
A ja nie wiem, skąd to jest i skąd to jest.
I wygląda tak!
No, ała, moja.
O!
Może zobaczysz u Nikoli na
W spodenkach możesz zobaczyć. Nie, bo to jest jakieś coś tam, ja nie rozumiem tej marki.
4, 2, my.
Nadzia, to rozmiar. My do tego pokoju, podróż. Zobaczymy, czy będzie fajnie. Już jesteśmy po escape roomie, było naprawdę fajnie, daliśmy radę przejść. Mi się mega podobało, Nadzia, podobało ci się?
Tak!
Było super. I teraz idziemy na jedzenie do Pizza Boys. Zobaczymy, co zjemy dobrego, no nie? Lecimy! No próbuj.
Mmm.
Taka miętowa.
Tylko mięta z czymś.
Ja najbardziej miętę czuję. No jeszcze tu Nadzia mango teraz próbuj. W słoiku po Nutelli. Dawaj, próbuj.
No.
Dobra?
Dobra, no.
Teraz test smaku jakiej pizzy?
Fryta Boys.
Fryta Boys. No, dalej, Naćka.
I nie chcę z tym.
Poczekaj, trzeba ci od to.
No, teścik.
Frytka.
I co?
Pycha.
Jest taka gorąca, że nie czuję smaku.
To poczekajcie chwilę.
Mamy tutaj mozzarellowe stiki, zobaczcie, jakie one są tutaj panierce takiej czerwonej. Najpierw może samego spróbujemy, a później z sosem barbecue cola. To najpierw samego dawaj. Pięknie. Fajne. Bo to są chyba jakieś chipsy na tym. Teraz dawaj z sosem.
Sos cola.
Sos barbecue cola.
To jak ketchup.
Dobry ten sos.
Ketchup.
Dobre, dobra, fajne, polecamy. Weszliśmy teraz do Złotych Tarasów i zobaczymy może jakieś zakupy, bo mamy jeszcze czas do lizaków, bo dopiero na 16, a jest dopiero 13, więc sobie poglądamy jakieś rzeczy, może coś kupimy, zobaczymy. Znowu robimy ten sam challenge co ostatnio, no nie? Wybieram stylizację dla Nadii. Przyjmujesz challenge?
Mhm.
Dobra, robimy to. Ja mam dla niej dwie stylizacje. Jedną to są takie oto spodnie. Uwaga, o takie. I do tego będzie czarny top. O tak. A druga to jest taka bardziej wakacyjna. Mamy taką oto bluzkę, o. I do tego jest jeszcze, są krótkie spodenki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Przebierasz się? To dawaj, przebieraj się.
Kochani, zobaczcie, jaki mam blady brzuch.
No, dobra, odsuń się trochę. Odwróć się do nas przodem. Jak ci się podoba?
Mega.
Dobra, to co, druga? Pokaż jeszcze się w lustrze i... Fajnie, dobra. To co, druga? I uwaga, stylizacja numer 2.
Nie no, wygrywa, co nie?
No wygrywa, teraz tu pokaż się. Tu, odwróć się do nas. Podoba ci się?
Mhm.
Jest super, no. Już po galerii mi się nic nie udało upolować. Nadia to kupiła sobie fajne rzeczy. Kupiła tą drugą stylizację, co jej wybrałam. Bardzo fajnie w tym wyglądała i teraz idziemy robić lizaki. Co to będzie? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że będziemy się fajnie bawić. Idziemy na to ja z Nadią. I co? Lecimy.
Różne kolory. Pierwszym barwnikiem, który będę dodawać, jest to barwnik żółty. Wygląda, jak byłby pomarańczowy albo czerwony, ale jest to związane z tym, że jest zrobiony na bazie oleju, no i jest dosyć gęsty. I taki barwniczek u nas w manufakturze cukierków robimy sobie z kurkumy.
Ty zaczynasz?
Tak.
Co będziesz robiła?
Kotka.
Okej. Się podobało? Fajne, słodkie ręce. Ja cukiera sanuję. Próbujesz? Dawaj.
No.
Dobry? Pycha mango, nie? Mniam. Taki będzie, o takim smaku będzie twój lizak.
Mhm.
Pycha, co? Ja zrobiłam kwiatka. O, dostałam dyplom. I tak właśnie wygląda mój kwiatek. Pokaż tego kota.
Brzydki jest.
Ale widać trochę, że to kotek. Fajnie. Idziemy teraz na taką jakby kolację do meksykańskiej kuchni. Ja już kiedyś nie jadłam i było bardzo dobre. Zobaczymy, czy dzisiaj to będzie nam smakowało.
Jesteśmy już w domu i co do mojego zamówienia. Kurde, ja zamówiłam sobie coś, co mi nie smakowało. Naprawdę mi to kompletnie nie wjeżdżało. No nie do końca moje smaki. Nie wiem dlaczego tak. Kurde, no nie trafiłam. Kiedyś tam jadłam i naprawdę coś dobrego zamówiłam. Tylko że nie pamiętałam, co ja wtedy jadłam. Teraz mi się wydaje, że to chyba jakiś był kurczak. Jakieś skrzydełka. Chyba coś w tym stylu. Moje mi nie smakowało. Mojej mamy moim zdaniem było najlepsze. Ale no okej, jakoś to przeżyję. Nie, nie przeżyję <laughs> tego. Masakra, jestem zawiedziona. No, ale ogólnie dzisiejszy dzień był fajny. Cukierki, robienie lizaków, okej. Chyba 35 zł kosztowało to, albo 25 za osobę. No, czy warto? No kurczę, nie wiem, no niby fajne. Może dla takich dzieciaków, ale nie wiem w sumie. No, w sumie w to wchodzi koszt lizaka. Mamy też za to dzięki temu lizak. Mamy ten, to pani tłumaczy, jak to robić. Było na pewno fajnie. Nie poszłabym więcej razy, ale no fajnie, że spróbowaliśmy. Escape Room był bardzo fajny. No i to tyle w sumie z dzisiejszego dnia. Hejka kochani, mam już kolejny dzień. Jest około godziny, a już sprawdzam, jest godzina 9:06, a my wskakujemy do jacuzzi, nie?
Tak.
Nadia już się kąpała i teraz ja wskakuję do niej. Nie nagrałam nic wam z jacuzzi, bo w sumie z Nadią od razu praktycznie wyszłyśmy. Już się pakujemy do auta, żeby zaraz jechać, no nie?
Tak.
Tak, właśnie, dokładnie.
Zapiąć.
Okej, my już wróciliśmy z wyjazdu i było naprawdę fajnie. Domki na drzewie, fajne, coś do spróbowania, coś nowego, nietypowy nocleg. Jeśli Wam się takie filmy podobają, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, bo to mega pomaga. Bardzo się cieszę, że tak miło odebraliście ostatni filmik, bo jestem już po opublikowaniu go i mam nadzieję, że ten też Wam się tak bardzo spodoba. Zostawiajcie łapki, komentarze i widzimy się następnym razem. Hejka!